Witam. Chciałbym dzisiaj pokazać, co zrobiłem przez ostatnie o, dni. <clears throat> Cóż, na budowie pojawiły się płyty. Pierwsze kawałki sufitu, płyty żerańskich. I jak widać, zrobiony kawałek e, wieńca. Uuu, dopiero trzy, bo niestety betoniarnia ma zastoje. Co tu jeszcze? Tu pojawił się już ściana. Pojawiła się ściana w zasadzie już na wymiar gotowa. No a tu jeszcze będę robił wyjście na wentylację. Wszystkie nadproże gotowe. Ostatnio pojawiło się też tam nad schodami. No i nadproże tu nad sypem też gotowe. Tam solidna bela, chyba sześć prętów. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Do płyt będę musiał zamówić dźwig. Niestety taka płyta waży półtorej tony. Nie, ta waży chyba tonę siedemset. Tonę siedemset. O, widać, kawałek sufitu się pojawiło. No i co? Zobaczymy. Muszę sobie wymyślać teraz pracę. Dopóki jeszcze płyty nie dojadą, to już zajmę się izolacją. No cholera, chaszcze. Kiedyś trafiłem tu na kleszcze, także wolę po chaszczach nie chodzić. Aha. Niestety upały doskwierają. Upały doskwierają i nie jest lekko. Aczkolwiek tu na górze już trochę wiaterek umila.
No, będę sobie kręcił tutaj zbrojenie. Chyba tyle. Powoli zaczynam robić strop. Mam nadzieję, że do <clears throat> połowy wakacji się wyrobię z tym stropem. Wszystko zależy od betoniarni, kiedy przywiozą płyty. Nie wiem, co dzisiaj zrobić. O, murowania już tu nie mam za dużo. Jakieś tam małe doklejanki. Także prętów też nie mam. Robię sobie kolejne parę dni wolnego. Nic, może zajmę się izolacją tutaj jeszcze kawałka ściany. Kolejną warstwę perlitu. Może polecę papę tutaj na dole. To na razie, do następnego.